W tym tutorialu pokażę, jak stworzyć teksturę twarzy. Na początku będziemy potrzebowali cztery zdjęcia. Jedno frontalne, jedno nieco z boku, trzecie całkiem z boku i czwarte z tyłu. Przy tworzeniu tej tekstury będziemy się wzorować do tego właśnie zdjęcia, które nam pokazuje, jak części twarzy mają być rozmieszczone na zdjęciu. Wszystkie te zdjęcia możecie pobrać z linku, który jest w opisie filmu. Dobrze, na początku kopiujemy sobie to zdjęcie, kontrol plus C, kontrol plus V, wklejamy sobie. Dobrze, następnie kopiujemy teraz to zdjęcie, kontrol plus V, też wklejamy. Zmieniamy sobie tutaj przeźroczystość, tak na około sześćdziesiąt. Wysuwamy teraz to zdjęcie w prawo, tak aby lewe oko pasowało do lewego oka. Tak właśnie się staramy to ustawić, żeby było w miarę dokładnie. I gdy już ustawiliśmy, wybieramy sobie gumkę, ustawiamy sobie odpowiedni rozmiar, w tym wypadku powiedzmy tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt, ustawiamy krycie na pięćdziesiąt i wymazujemy to, co już wiemy, że nam na pewno nie będzie potrzebne. Czyli właśnie tak jak teraz zobaczycie, na pewno musi nam zostać ta część twarzy. Ok, teraz zwiększamy krycie na sto i retuszujemy sobie właśnie to przejście tak, aby wyglądało w miarę naturalnie. Możemy zmniejszyć krycie gumki, tak żeby po prostu fajnie to w miarę wyretuszować, żeby płynnie, żeby zdjęcia po prostu płynnie do siebie pasowały. Ważne, aby przy tym po prostu nie śpieszyć się, na spokojnie zrobić, a żeby po prostu zrobić dokładnie i dobrze. O, tak właśnie. Jeszcze tutaj na dole troszeczkę. Ok, w porządku. Może jeszcze tutaj troszeczkę. Ok, bierzemy sobie teraz trzecie zdjęcie. kontrol plus C kopiujemy. kontrol plus V wklejamy. Zmniejszamy sobie krycie, no tak powiedzmy około sześćdziesiąt, tak jak poprzednim razem. I też oko dopasowujemy do lewego oka.
Ok, bierzemy gumkę i powtarzamy tą czynność. Zwiększamy krycie na sto i retuszujemy sobie jeszcze. Ok, teraz bierzemy czwarte zdjęcie i teraz dopasowujemy ucho do ucha. Oczywiście zmniejszamy krycie i dopasowujemy lewe ucho do lewego ucha. Ok, tak może być. Bierzemy gumkę i powtarzamy tą czynność, którą przed chwilą wykonywaliśmy. Ok, zwiększamy krycie i retuszujemy sobie jeszcze. Ok, w porządku. Teraz zaznaczamy sobie. Z tym, że wcześniej musimy scalić wszystkie warstwy, więc scalamy wszystko, spłaszczamy, inaczej mówiąc. Zaznaczamy sobie do połowy. Tak mniej więcej do połowy. Ok.
Chociaż źle to troszeczkę zaznaczyłem. Ok, myślę, że teraz będzie w porządku. Dobrze, Ctrl plus C kopiujemy, Ctrl Shift plus V wklejamy jako nowy obrazek. Teraz wchodzimy na obraz i klikamy odbij w poziomie. Ok, teraz kopiujemy odbicie i wklejamy. Ustawiamy teraz tak odbicie, aby pasowało idealnie do zdjęcia. Żebyśmy po prostu stworzyli idealne odbicie lustrzane. Tak, będzie ok. Ok jest. Ok. Teraz sobie zaznaczamy. Zaznaczamy od połowy lewej głowy, ponieważ nie potrzebujemy tamtego ucha, ani tamtej części. Zaznaczamy lewą połowę głowy do prawej połowy głowy. W zasadzie prawego odbicia głowy. Tak jak widzimy. No, tak będzie w porządku. Już troszeczkę. Ok. Ctrl plus C kopiujemy. Ctrl Shift plus V. A, nie zaznaczyłem, nie scaliłem tamtych warstw. Ok, mój błąd. Zamykamy. Przechodzimy. Scalamy warstwy. Teraz Ctrl plus C kopiujemy, Ctrl Shift plus V wklejamy jako nowy obrazek. I ok, ostatni krok, jaki nam został, to wypełnienie górnej części, górnej części obrazka włosami naszego, naszej postaci. Tak więc pędzlem klonowania po prostu najprościej klonujemy i kopiujemy sobie właśnie włosy. Tak, staramy się, żeby to w miarę fajnie wyglądało. Oczywiście możemy teraz zmienić naszą teksturę, zmienić jej kontrast, dodać inne efekty, zmienić kolor oczu, cokolwiek możemy zrobić z tą teksturą. Tak po prostu, żeby ją dopasować do naszych potrzeb. No okej. Mamy zapełnione, mamy zapełnioną górę obrazka włosami, no i w ten sposób utworzyliśmy bardzo fajną teksturę twarzy.